Cześć! Opowiemy Wam trochę o Przygarnij Kota, małej fundacji z Wrocławia. Nasza przygoda z kotami zaczęła się na długo przed założeniem formalnej organizacji. Początkowo zajmowaliśmy się fotografowaniem kotów we wrocławskim schronisku. Z czasem sami zaczęliśmy przyjmować koty na tymczas. Pierwszą z naszych podopiecznych była malutka koteczka Lunka, którą wspominamy do dziś. Z każdym kolejnym miesiącem liczba kotów pod naszą opieką rosła w szybkim tempie. Przez około osiem lat działaliśmy jako nieformalna grupa Przygarnij Kota, a w dwa tysiące szesnastym roku założyliśmy fundację. Powód był prozaiczny. Potrzebowaliśmy móc zbierać datki, ponieważ nasze prywatne środki przestały wystarczać na pokrycie kosztów utrzymania wciąż rosnącej liczby podopiecznych. Czym się aktualnie zajmujemy? Przede wszystkim adopcjami. Zmieniamy bezdomne koty w szczęśliwe, kanapowe miziaki. Stawiamy na jakość, a nie ilość. Każdy nowy podopieczny przechodzi szczegółową diagnostykę i pełną profilaktykę zdrowotną. Opieka nad kotami zajmuje nam każdą wolną chwilę. Dużo czasu poświęcamy na sprzątanie, następnie podawanie leków i jeżdżenie do weterynarzy. Jest też miejsce na mizianie i przytulanie. Bardzo czasochłonne jest filmowanie i robienie zdjęć. Chcemy Wam jak najlepiej pokazać naszych podopiecznych, abyście się w nich zakochiwali i zgłaszali chęć adopcji. Adopcja jednego kota to podwójne szczęście, gdyż na jego miejsce zazwyczaj przyjmujemy kolejną kocią sierotkę. Poza kotami do adopcji dokarmiamy także duże stado bezdomnych kotów. Jeździmy do nich codziennie z karmą i wodą, nie zważając na pogodę, bo one zawsze czekają. Pośrednio opiekujemy się także innymi stadami kotów, poprzez wspomaganie karmicieli karmą. Dodatkowo naszą misją jest szerzenie wiedzy na temat zdrowia i bezpieczeństwa kotów. Dlatego wyadoptowujemy koty tylko do domów niewychodzących oraz z zabezpieczonymi balkonami i oknami. Nowe domy przestrzegamy odnośnie szkodliwości niektórych roślin oraz zalecamy karmienie tylko mokrymi karmami z dużą zawartością mięsa. W dwa tysiące osiemnastym roku zostaliśmy zauważeni, a nasze starania docenione przez miasto. Odznaczono nas Wrocławskim Sercem dla Zwierząt. Tabliczka z nazwą naszej fundacji wisi od tamtej pory na wrocławskich Partynicach. To byłoby wszystko tak w skrócie o nas. Zachęcamy do śledzenia naszych działań poprzez subskrypcję kanału, do adopcji kociaków oraz wspierania nas w kociej misji poprzez ustawienie stałego przelewu na pięć złotych miesięcznie. Niby niewiele, ale w grupie siła. Można ustawić tradycyjny przelew na nasze konto lub poprzez portal Patronite. Dziękujemy za obejrzenie filmu i za to, że jesteście z nami. Do usłyszenia.